Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować samochód, który wpada nam do oferty. Jest to Mercedes ML 320 CDI. Samochód pochodzi z Francji. Ogólnie w tej chwili 4 lata u jednego właściciela. Sprawuje się bezawaryjnie. Mamy tutaj silnik 3-litrowego diesla, 225 koni, jest to V6. Bardzo fajny silnik, trwały. Widzimy tutaj felgę AMG, kolor granatowy. Przebieg w tej chwili to 250 tysięcy kilometrów. Samochód prezentuje się bardzo ładnie. Z Francji przyjechał poobcierany, natomiast właściciel obecny wyprowadził go na prostą. Teraz bardzo fajnie się prezentuje i posłuży jeszcze długo. Mamy oświetlenie ksenonowe. Na wyposażeniu jasna skórzana tapicerka, w ładnym stanie, niepoobcierana. Mamy klimatyzację dwustrefową, kamerę cofania. Jak widzimy, radio z dużym wyświetlaczem, zawieszenie pneumatyczne, działające, także nie będzie tutaj niespodzianki. Tak jak widzicie, kanapy zadbane. Bardzo fajny samochodzik, szczególnie w trudno dostępne miejsca. Napęd na 4 koła świetnie sobie radzi. Samochód za moment pojawi się na Otomoto. Pod filmem znajdziecie link do pełnego ogłoszenia, pełnej specyfikacji samochodu. Zapraszam do kontaktu. Są możliwe oględziny, jazda próbna. Jeżeli jesteście zainteresowani, dzwońcie, piszcie. Trzymajcie się, na razie, cześć.